Witaj, zaczynamy pierwszy stan faktyczny w nowym 2026 roku. Nowy rok. A my co? My w Polsce znowu stoimy przed wyborem, właściwie cały czas stoimy przed tym wyborem, czy państwo ma działać, czy ma być blokowane. Ale szczególnie dzisiaj widać to jak na dłoni, bo wystarczy zestawić, moim zdaniem oczywiście, dwa zdania dwóch czołowych polskich polityków. Z jednej strony mamy premiera Donalda Tuska, który mówi do Europejczyków: bądźcie jak Polska, energiczni, odważni i bezpieczni. Prosto, dumnie, bez kompleksów. I z jasnym przekazem. Polska ma być przykładem, ma być mocna, ma być bezpieczna. Z drugiej strony prezydent Karol Nawrocki wychodzi z orędziem i mówi: Polacy powiedzieli jasno, nie podoba nam się to, co jest, potrzebna jest zmiana. I teraz uwaga. Ja nie mam w sumie problemu z tym, że jakikolwiek polityk chce zmian. Problem mam z tym, co stoi za tym hasłem zmiana, bo można mówić o rozwoju, bezpieczeństwie, lepszym życiu Polaków, to też pada w tym orędziu Nawrockiego, tylko wiecie, no, słowa kosztują w polityce zero, a państwo kosztuje decyzję, odpowiedzialność i pracę. A co do naszej pracy, jeśli lubisz stan faktyczny i chcesz, żebym robił go dalej, niezależnie, wesprzyj w nowym roku moją działalność. Szczegóły znajdziesz w opisie programu i witaj w noworocznym stanie faktycznym. Dzisiaj, w ten pierwszy dzień nowego roku, widać jak na dłoni różnicę między podejściem rządu Tuska a podejściem obozu opozycji, PiS, Konfederację, obie i cały ten chór liderów opozycji, którzy świetnie czują się w roli recenzentów, ale no gorzej w roli ludzi, od których zależy realne działanie państwa, pomimo że są w opozycji, a może właśnie dlatego, że są w opozycji. Popatrzmy na to wszystko bez zbędnych emocji. No bo tak, Donald Tusk mówi w swoim noworocznym przesłaniu do Europy o rzeczach, które są w ogóle fundamentem współczesnego państwa, czyli bezpieczeństwo, granica, polityka migracyjna, armia, gospodarka, energia. Można się z kimś spierać o akcenty, o tempo, o priorytety, ale ten przekaz jest ułożony w jednej linii. Polska ma być bezpieczna i skuteczna. A teraz spójrzmy na Karola Nawrockiego. On w swoim orędziu mówi, że nie podoba mu się to, co jest i że potrzebna jest zmiana. No, brzmi ostro, konfrontacyjnie, trochę jak polityczny plakat moim zdaniem. Tylko ja mam pytanie, zmiana na co konkretnie, panie prezydencie? Na cofnięcie państwa do permanentnej awantury, wejście w przestrzeń jeszcze większej awantury, na kolejny plemienny rozdział my kontra oni? Gdzie najważniejsze nie jest to, żeby państwo działało, tylko żeby akurat ten rząd miał gorzej.
Wydaje mi się, że dzisiaj najważniejszy test nie jest w żadnych sloganach. Najważniejszy test jest tam, gdzie państwo ma działać w praktyce. Dam wam przykład, który jest tak konkretny, że chyba nie da się go zagadać. Dyplomacja, ambasadorowie. Bo co, szef MSZ Radosław Sikorski mówi wprost, że prezydent Nawrocki ma przecież na biurku ponad 40 wniosków o powołanie ambasadorów oraz wnioski o odwołania dyplomatów, którzy już opuścili placówki. Nie podpisał żadnego. Nawet w sprawach, gdzie, jak podkreśla Sikorski, w komisji sejmowej głosowali też posłowie PiS-u, czyli nie mówimy o jakiejś ideologicznej wojnie w takiej czystej postaci. Mówimy o w sumie realnym mechanizmie państwa, który ma po prostu zwyczajnie działać, bez względu na to, kto jest w dużym, a kto w małym pałacu. Jak to się ma do bezpieczeństwa zatem? Jak to się ma do rozwoju? Jak to się ma do tego lepszego życia Polaków? Ja ci powiem, jak to wygląda od strony obywatela. Też od twojej. Wygląda to jak blokowanie państwa po to, żeby politycznie prezydentowi grało, żeby było im gorzej właściwie, tym lepiej. Wydaje mi się, że to jest właśnie ten moment, w którym ludzie powinni przestać się nabierać na takie gładkie formułki, bo w 2026 roku nie będzie wygrywać ten, kto krzyczy, że nie podoba mu się to, co jest. Będzie wygrywać ten, kto potrafi dowodzić państwem albo przynajmniej, no niech będzie, nie przeszkadzać państwu działać. Opozycja będzie ci mówiła, rząd robi PR, rząd się chwali, rząd gada. Jasne, polityka zawsze ma element komunikacji. Tylko różnica polega na tym, że rząd komunikuje, Polska ma być mocna i bezpieczna. Ale z drugiej strony słyszymy, nie podoba nam się to, co jest. No i co? I w praktyce dostajemy konflikty, blokady, przepychanki. To wszystko uderza w sprawczość i sprawność całego państwa. Jeszcze jedno. Ja w sumie rozumiem, że prezydent ma swoją rolę. To jest jasne. Rozumiem, że może stawiać warunki, ale jeżeli stawianie warunków zamienia się w wielomiesięczny impas, to to nie jest żadna twarda postawa prezydenta, nawet Nawrockiego. To jest po prostu zwykłe osłabianie państwa. A państwa się nie osłabia w czasach, kiedy świat jest więcej niż nerwowy, kiedy bezpieczeństwo i relacje międzynarodowe są kluczowe. Dziś wieczorem zresztą o 20:00 premier Donald Tusk ma wygłosić noworoczne orędzie. Wrócimy do niego w dzisiejszym wieczornym, noworocznym programie na żywo o 21:00 z profesorem Stefanem Niesiołowskim. Zapraszam już teraz. A co do orędzia. Myślę sobie, że orędzia szczególnie to premiera Tuska i do Europy, i to, te, które były do tej pory, one zawsze są sygnałem, że rząd chce ustawiać ramę tym razem na 2026 rok. Priorytety, gdzie jest polska racja stanu. Jeżeli ktoś myśli o Polsce poważnie, to powinien dzisiaj patrzeć nie na to, kto głośniej narzeka, jak prezydent Nawrocki w swoim orędziu, tylko na to, kto buduje realne instrumenty, czyli bezpieczeństwo, państwo, sprawczość.
W tym miejscu mam do ciebie noworoczną prośbę. Jeśli to, co mówię, układa ci się w głowie w logiczną całość, to daj polubienie, podeślij ten materiał jednej osobie, która wciąż być może wierzy w polityczne bajki i zasubskrybuj nasz kanał. To naprawdę pomaga, bo dzięki temu więcej ludzi zobaczy to wszystko bez filtrów i bez propagandowych skrótów. Zobaczą na fundamencie stanu faktycznego. Wracamy do tematu. Wydaje mi się też jeszcze, że w polityce najłatwiej jest grać na zmianę właśnie. Najłatwiej jest mówić nie podoba mi się, tylko mam jednocześnie wrażenie, że część opozycji żyje z tego, że Polacy są wkurzeni, że ludzie są zmęczeni, że ktoś ma poczucie chaosu i wtedy, zauważcie, oni mówią, my wam damy zmianę, tylko że jak przychodzi do konkretu, tam, do dyplomacji, do instytucji, do sprawności państwa, to nagle widzimy cały czas ten sam mechanizm. Konflikt, impas, blokada, blokada, impas, konflikt. Rząd Tuska, niezależnie od tego, co o nim myślisz, co ja myślę, dzisiaj wysyła bardzo jasny i precyzyjny sygnał. Polska ma być przykładem, Polska ma być bezpieczna, Polska ma mieć ambicje mówić Europie, że Europa może się od nas uczyć. I to jest komunikat, który tak, no, będzie budził emocje, będzie budził też złość przeciwników, ale wiesz co, dobrze, bo w polityce zagranicznej i w bezpieczeństwie no, kompleksy są luksusem, na który nas, mówiąc szczerze, nie stać. To niech będą te noworoczne emocje. Ale Nawrocki zaczyna rok od opowieści nie podoba nam się i ja to czytam tak. Chce być twarzą permanentnego sporu z rządem i jest. Chce być ośrodkiem, który nie współpracuje, tylko cały czas przeciąga linę. I może to jest opłacalne dla jego zaplecza politycznego, dla niego. Może to jest opłacalne dla liderów opozycji w ogóle, którzy chcą mieć codzienną amunicję. Tylko to nie jest opłacalne w żaden sposób dla nas, czyli dla państwa. No i teraz, zanim ktoś mi powie, ale przesadzasz, ja nie mówię o żadnych domysłach, ja mówię o faktach, o tym, że MSZ wskazuje na realny problem z nominacjami ambasadorów, na brak podpisów, o tym, że dziś premier wychodzi z przekazem bądźcie jak Polska, a prezydent mówi nie podoba nam się. No i o tym, że dziś o 20 premier ma wystąpienie. Ono będzie jednym z głównych tematów dnia oczywiście i w programie o 21 na żywo. Omówimy je z profesorem Stefanem Niesiołowskim. Już teraz cię zapraszam. Finalnie, moim zdaniem oczywiście, to wszystko składa się w jeden obraz. 2026 rok to będzie rok starcia o sprawność państwa. Pora na wnioski bez akademickich tam wywodów. Po pierwsze, noworoczna prośba. Nie daj sobie wmówić, że narzekanie to jest jakikolwiek program polityczny. Narzekanie to jest wyłącznie emocja. Program polityczny to są określone decyzje. Po drugie, jeżeli ktoś mówi o bezpieczeństwie, to sprawdź, Czy pomaga to państwu działać tam, gdzie realnie bezpieczeństwo się robi? W dyplomacji, w instytucjach, w relacjach międzynarodowych. Bo w orędziach i hasłach każdy kreuje się na bohatera, prawda? Bo no, tak to już jest z wystąpieniami publicznymi. Po trzecie, to, co dziś robi premier Tusk, ten komunikat do Europejczyków, bądźcie jak Polska, to jest próba ustawienia Polski w roli podmiotu, a nie żadnego petenta. I to jest kierunek, który kraj i nas wszystkich wzmacnia. No, opozycja może się złościć, może krzyczeć, może mówić, że to jest jakaś pycha, tylko że świat nie szanuje państw, które same siebie nie szanują. Po czwarte jeszcze. Patrz, co będzie dziś wieczorem. Bo po orędziu premiera zobaczysz, kto chce budować rok 2026 na sprawczości, a kto chce go budować na wiecznej wojnie politycznej. Możemy się domyślać, jakie wnioski wyciągniemy po tym orędziu. To był Stan Faktyczny. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz pomóc utrzymywać nam tempo i poziom naszych programów, to szczegóły niezbędnego nam wsparcia znajdziesz w opisie tego programu. Jak już wspominałem, dziś pierwszy noworoczny program na żywo o 21:00. Widzimy się z profesorem Stefanem Niesiołowskim. Zapraszam Cię już teraz na ten program. Jeśli się podobało, polub, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy z nowym rokiem mieli jeszcze więcej tlenu. 21:00 na żywo. Widzimy się w naszym pierwszym noworocznym programie. Zaglądaj na nasz kanał i w opisie tego materiału znajdziesz linki do wszystkich najnowszych stanów faktycznych w wolnej chwili. Oczywiście polecam. Dziękuję i do zobaczenia.